Nie wiem, czy wam już opowiadałam, ale mm, kiedyś wam chyba wspominałam, ale nie na YouTubie. U nas w miejscowości był kręcony film Fortitude. Serial. Yy, nie wiem, czy oglądaliście, czy widzieliście. Yy, jeżeli nie, no to zapraszam. Ja yy, jakby brałam udział w produkcji tego yy, serialu, yy, ponieważ pracowałam w cateringu. I w drugim sezonie tegoż oto, w tej oto produkcji pomagałam wyżywić aktorów, producentów i tak dalej, i tak dalej. Gdzieś chyba nawet mam zdjęcia. Jak mi się uda znaleźć, to wam podeślę. I postaram się też wam wyłuskać miejsca, to w oddzielnym filmie może, wyłuskać miejsca, w których były kręcone sce- poszczególne sceny. Między innymi właśnie centrum <laughs> wydarzeń był, były te budynki, które wam pokazywałam przed chwilą, czyli nasza mm, dyskoteka. Coś mi kurde stuka w aucie. Nasza dyskoteka taka większa i restauracja oraz, yy, oraz szkoła, yy, która była w, w filmie yy, niczym innym jak yy, Centrum Badawczym. Muszę to sprawdzić, nie pamiętam, już teraz dawno temu oglądałam. Yy, dobra. Yy, jedziemy chyba już w stronę domu, ponieważ muszę sprawdzić, co z tym moim kołem. Wydaje mi się, że coś z kołem jest nie tak. Mam nadzieję, że tylko moje jakieś tam przewrażliwienie. A co jest jeszcze śmieszne? E, tutaj mamy pocztę. Tutaj mamy stację benzynową. Tam mamy kolejną stację benzynową, a wcześniej mijaliśmy jeszcze jedną stację benzynową. E, u nas w Eskifjordur są również <laughs> dwie stacje benzynowe. Także jak na miejscowości, które liczą sobie około powiedzmy dwa tysiące mieszkańców, no to zapotrzebowanie na paliwo, jak widać, jest duże, skoro wszystkie y, się utrzymują. Kurde. Nie wiem, co to stuka. No, mniejsza o to. Dobra, ja się teraz chyba rozłączam już, bo takie prowadzenie jedną ręką nic dobrego nie wróży. I pojedziemy chyba sobie tędy wzdłuż y, fiordu. Tutaj jest piekarnia.
Piekarnia. No to jest druga strona sklepu, w którym byliśmy przed chwilą. Dobra, ja się rozłączam. I... A, jeszcze wam powiem jedną rzecz. Tutaj stoi statek, który stoi już tutaj chyba rok. On się zepsuł i po prostu sobie tutaj czeka na lepsze czasy. Jak ja przyleciałam na Islandię yy, cztery i pół roku temu, też stał tutaj statek. I on dopiero chyba po dwóch latach został stąd usunięty, więc jakoś specjalnie, jak widać, im się nie spieszy. A jak widzieliście, jest to statek, który pochodzi z Gdyni. Tak, Janus Gdynia. I sobie tutaj przypłynął. On był wypożyczany, z tego co kojarzę, przez przetwórnię rybną, która znajduje się w miejscowości za drugą górą. Kiedyś tam was zabiorę. Trzeba przejechać przez tunel, który został otwarty w dwa tysiące siedemnastym roku, w lipcu, w listopadzie. I dzięki temu, że został otwarty, nie trzeba przejeżdżać przez górę, która jest, była dość kapryśna i bardzo często w zimie była zamykana droga. A to ze względu właśnie na taki mini tunelik, który tam się znajdował. On był bardzo niebezpieczny. Yy, mieścił, mieściło się tam tylko jedno auto w jedną stronę. Więc jeżeli się w połowie drogi spotkały dwa auta, no to jedno musiało ustąpić pierwszeństwa. A po drugie, co mi tutaj tak telepie? Łopoce. A po drugie, co jest istotne, w tej miejscowości jest szpital i no zdarzało się tak, że pacjenci po prostu nie mogli dotrzeć do szpitala, dlatego zdecydowano się na budowę tegoż tunelu, co bardzo nas wszystkich cieszy, ponieważ droga się, może droga kilometrażowo jest taka sama, ale jest o wiele szybsza i bardziej bezpieczna. Nie wiem, czy tutaj będzie widać, jeszcze wam pokażę tam na górze. Nie wiem, czy to... To już w ogóle nie ma za bardzo tych. Tam na górze są takie pomarańczowe baraki. One zostały postawione tutaj, nie wiem, z trzynaście lat temu, czternaście lat temu, kiedy zaczynano budować hutę aluminium i tam mieszkali pracownicy, którzy tą też hutę budowali. Dobra, ja się teraz rozłączę, bo postaram się zlokalizować chyba źródło tego mojego telepania, bo już się zaczynam troszeczkę martwić, co to może być. Tutaj będziecie widzieć port, który należy do huty. Tutaj przypływają kontenery z potrzebnym surowcem, czyli tak zwanym suraure, su, o, suraul, suraul, e, suraulem. E, nie wiem, czy to się w ogóle odmienia, czyli surowym jakby e, Aluminium, nazwijmy to w ten sposób, z takim proszkiem. No i też stąd odpływają gotowe sztabki aluminium, które powstają w procesie produkcyjnym. Są tutaj też hale firm podwykonawczych, które zajmują się między innymi mechaniką, naprawą piecy do wytopu aluminium, wytopu, wyrobu aluminium. Nie wiem, czy to, która jest poprawniejsza, ta, to nazewnictwo, które jest poprawniejsze. Muszę się zapytać mojego męża, ile te hale mają. Tutaj są właśnie na tych halach piece do wytopu aluminium, czy wyrobu aluminium. Nie chcę kłamać, ale jest chyba ich trzysta sześćdziesiąt sześć. Ale nie wiem, czy po jednej stronie, czy po dwóch stronach. Nie będę teraz ściemniać. Jak się dowiem, to wam powiem, albo napiszę wam pod filmem. No, cudowny operator po prostu kamery. Ze mnie. Wydaje mi się, że całość tutaj ma około półtora kilometra, więc jeżeli trzeba przejść z jednego końca hali na drugi koniec hali, no to troszeczkę czasu zajmuje. Całe szczęście są jakieś tam pojazdy, które to umożliwiają. A tam w oddali, nie wiem, czy to będzie teraz widać, tam w oddali są te żółwie bobry, o których wam wspominałam, na których są te stanowiska lęgowe ptaków. Dobra, jedziemy sobie dalej. Moi mili, jest bodajże już wjazd na tą drogę, która prowadziła do miejscowości Eskifjordur. Albo to będzie za tym zakrętem, albo one się łączą, bo teraz nie pamiętam. W każdym razie, nie, tam, przepraszam, tam jest wjazd na tą drogę. Tam można wjechać na tą górę, ale już do samej miejscowości się nie dojedzie, więc trzeba zawrócić. Bardzo dobre miejsce do obserwacji zorzy, o czym wam wspominałam. Tam też widziałam swoją pierwszą zorzę w życiu. O, tutaj będzie lepiej widać te żółwie, czy tam bobry, jak ja to nazywam. One są ogrodzone, tam nie można odpływać ani wchodzić. No i zobaczycie już z bliska. To jest droga, a to są żółwiobobry. Takie małe wysepki, a tam mamy już otwarty ocean, co wam pokazywałam wcześniej. Wracamy do domu. Już cię odwaga wzięła? Już? Ty pawianie mały. No uciekła ci. Znowu ci uciekła. Chodź tutaj. Tam nie idź, tam jest brudno. Chodź tu. Inka. Chodź.
Do domu chodź. Hej, <clears throat> jak jechałam, rozładował mi się aparat. Więc nie mogłam dokończyć gadania do Was. A teraz, widzicie, dotarł do mnie już mój lidlomix. I mam zamiar zrobić coś a la kostka rosołowa, tylko taka naturalna. To już mam zmieloną pierwszą turę mięsa, tu jest druga tura mięsa, obrane warzywa, <clears throat> więc go. Mm, tylko muszę Was tutaj gdzieś zaraz odłożyć, żeby było widać mniej więcej co robię, żeby, yy, żebym miała wolne ręce. Więc do roboty. Ta madzia wygląda trochę jak madzia, <clears throat> taka papka parówkowa. Nie wygląda to zbyt apetycznie. W przepisie jest około czterysta gram mięsa z kurczaka bez skóry i po sto gram warzyw wedle uznania. Pietruszka, yy, pietruszka, seler, marchewka, yy, cebula. No, ja muszę jeszcze wziąć pietruszkę zapamięci. Gdzież ja ją mam? Tutaj. W czeluściach. Jest i ona. Co my dalej mamy? sto gram cebuli. Mam przygotowaną cebulę. I włożyć do. Super. I następny krok. sto gram marchewki, kawałki i włożyć. Ja sobie wszystko wcześniej przygotowałam. Okay. sto gram selera. Ok. Trochę mniejsze te kawałki muszą być.
I następnie pietruszki nie mam w korzeniu. To dodaję jeszcze czosnek, por, jest por. Czyli wszystkie warzywa w sumie idą naraz. Ok. I tak. Ja dam jeszcze seler naciowy. Ok. Natka pietruszki. I idę po lubczyk. Jest i lubczyk z mojego ogródka. Pociachamy go. Mam nadzieję, że będzie wystarczająco dużo. Nie chciałam za dużo jego obkrawać, bo jeszcze nie jest dużym krzakiem. I co my mamy dalej? Suszony majeranek i zmielony pieprz. Pieprz może być dużo, my lubimy pikantne. Majeranek jest tutaj. Może być. Lubimy majeranek. Suszonej natki pietruszki jeszcze dodam. Damy. I co dalej? Dobra. I teraz zamykamy. Tak to wygląda. Zgarniamy. Wydaje mi się, że jeszcze trzeba będzie to raz przemiksować. Zobaczymy, co nam mówi mądrość Lidlomixa. Wyjąć miarkę z pokrywy. Dobra, czyli to musimy wyjąć. Dobra, co mówi dalej? Dodać sól. Dobra, zaraz dodam. Wody pięćdziesiąt gram. Dobra, sól i woda. I co dalej będzie? Olej słonecznikowy i mięso. I będziemy gotować. Dobra. To ja wracam się i ogarniam, co tam trzeba dołożyć. O. Teraz będziemy gotować. Tutaj mamy gotowy już cały, cała zawartość, czyli mięso, które dalej wygląda jak pulpa z parówek, warzywa, wszystkie dodatki. Mamy teraz zatknąć pokrywkę. O, dobra, udało się nawet jedną ręką. I go, dwadzieścia pięć minut. Będzie się teraz to gotowało w stu stopniach.
I łączyło razem. Jak na razie to tam nie wygląda. Pokażę Wam, jak się już zrobi.
Przodem uśmiechem.
Ja się z Wami już dzisiaj żegnam. Dajcie mi znać, czy podobał Wam się taki filmik podróżniczo-islandzki oraz czy chcecie więcej filmików związanych z Lidlomixem. Do zobaczenia w następnym filmie. Pamiętajcie o subskrybowaniu. Tutaj gdzieś się pojawi dinozaur, naciśnijcie go, aby zasubskrybować mój kanał. Pamiętajcie o lajkach, łapkach w górę, łapkach w dół, jeśli Wam się nie podobało. I do zobaczenia w następnym.